Zawsze przy kobiecie powinieneś zaakcentować w silny sposób swoje męskie zdanie. Co to znaczy? Dziewczyna się wypowiada na jakiś temat, omawia związek koleżanki. Nie bądź obojętny, kiedy opowiada jakąś historię. Powiedz jej, a ja uważam, że oni się powinni dogadać. Ona pyta dlaczego? No bo wiesz, bez szacunku to daleko nie zajadą w tej relacji. I ona w końcu odpowiada tobie, dziewczyna, no masz rację, faktycznie, tak? Więc zawsze jej powiedz to, co ona chce usłyszeć, ale pokazuj, że masz silne zdanie, że ty wiesz, co o tym myślisz, bo jak będziesz dziewczynie odpowiadał, nie wiem, a co ty myślisz, o, ja też tak myślę, to pokazujesz raczej, że ty się spoufalasz, że jesteś zbyt miły, no i kobieta to wyczuwa, tak? Pamiętaj, żeby mieć własne zdanie, które też poniekąd y, spowoduje, że dziewczyna pomyśli, to jest silny facet, z którym chce się zadawać i który wie, czego chce. To mi się podoba.